Jezu drogi, w końcu mój ulubiony dzień patcha, start rajdu i to do tego pierwszego w dodatku. Zaczynamy. Ulgrax znany z tego, że jest zajebiście głodny. Będą respiły się pajęczyny, aka weeby, które sukcesywnie zabierają wam miejsce. Jak je odzyskać? Osoby z zielonym kółeczkiem posiądą moc wybuchnięcia po kilku sekundach i zniszczenia jebanych weebów razem z całą ich kolekcją chińskich bajek. Gdy boss wybierze sobie jednego gracza i wrzuci mu takie wielkie kółko białe, to odchodzisz, gościu, od bossa i reszta wchodzi w kółko, żeby po pierwsze zmniejszyć damage, po drugie im więcej ludzi, tym słabsze przyciąganie, które potem nastąpi. Na 0% energii boss robi się zajebiście głodny i ucieka, szarżując sobie przez mapę za pomocą portali, które będą pokazywały się na krawędzi areny. Mało tego, będą respiły się również małe ady i tutaj idea jest prosta. Zbieracie je w jedno miejsce i wysadzacie w kosmos. Moby po śmierci dropią mięso, którym trzeba nakarmić bossa. Gdy ten się zatrzyma i zacznie kastować jakieś tam swoje gówno, w trakcie którego nie dostaje damage'u. Podnosicie mięso i zanosicie do bossa. Po nakarmieniu gracie dosłownie to samo co na starcie i powtarzacie całość, aż boss nie zdechnie. Podobało się? Zajebiście, najlepszy jesteś, mordo. Zostaw łapę w górę, komentarz, do następnego.